Cześć, witajcie, jestem Feniks, to jest Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. Jak widzicie, już tutaj mam przygotowaną sześćdziesiątkę razem z rozsiewaczem nawozu, czyli po prostu będzie trzeba już nawozić pole. Jak widzicie, już ładnie wzrasta. Mamy sześćdziesiąt sześć procent nawiezienia, więc nawieziemy jeszcze trochę, prawie do stu. Ugniatanie, jak widać, już działa. Niestety już się brzydkie ślady porobią, trudno. W takim razie ruszamy do akcji. Siewka jest z Kvernelanda, z modyfikacji. Dodatkowo jeszcze jest jedna modyfikacja dodana, typu e, taka jakby, że ciągnik może się zakopać. No jak widać, troszeczkę nam nie sprzyja pogoda, jest deszczowo, więc się nie dziwię, jak gdzieś się zakopiemy. Dzisiaj ogólnie rozsiewamy nawóz na dwóch polach. Nareszcie już poza odcinkiem rozsiałem. Ładnie wzrasta, temperatury jeszcze nie mamy, żeby zasiać te dwa pozostałe pola w soi. Więc jeszcze troszeczkę musimy poczekać. No i ta sześćdziesiątka sobie w zupełności daje radę. Wszystko zobaczymy, czy udało się po całości. Czy został cienki pasek. Z... Ok, super. Udało się po całości, w takim razie jedziemy na drugie pole. Nie będzie to dzisiaj jakoś specjalnie długi odcineczek. Dosyć szybko postaram się te pola zakończyć. No widać, no, ugniatane strasznie już się ślady zrobią. Ale już no, jest taka dos-, dosyć wysoka jest, że tak powiem, zboże. No i niestety musi się ugniatać. Następnym polem będzie to, to co tu już widzimy pole, czyli pole numer piętnaście, które jak widać nawiezienie ma na sześćdziesiąt sześć procent, więc akurat też będzie do stu procent nawiezienia. To jeszcze Wam przedstawię. O, tak w ten sposób wygląda siewka, rozsiewacz nawozu. Bardzo fajnie pasuje do sześćdziesiątki. sześćdziesiątka się specjalnie przy niej nie męczy, więc też jest dobrze.
Tu raczej będą trzy przejazdy. Troszeczkę muszę o, popracować. No to jeszcze jest, że tak powiem, bardzo nisko, dopiero co można powiedzieć wykiełkowało, więc się nie ugniata zboże. Przy następnym stadium, stadium wzrostu wzrasta, się można wtedy ugniatać. Jeśli chodzi o, jak ostatnio były opryski, bardzo fajnie to zadziałało. Mamy prawie wszystkie pola pozbyte się chwastów. No niestety na niektórych polach już było za późno na środek chwastobójczy. Na razie nie mam, że tak powiem, chwastownika, żeby przejechać i te chwasty powyrywać. No, ten sezon musimy sobie jakoś poradzić. Tak jak mówię, następny zakup jeszcze jaki chcę, planuję, po co będą po żniwach, to w, tutaj tą sześćdziesiątkę ściągnę z niej tura, kupić trzy P K z już normalnym, normalnym turem, żeby się wygodniej ładowało. Patrz, może się uda na raz rozsiać. Zostawię cienki pasek najwyżej. Zaraz zobaczymy, czy to jeszcze pole obok jeszcze też będzie wymagało rozsiania nawozu, to od razu rozsiejemy. Dzisiaj na odcinku się zajmiemy głównie, w sumie tylko i wyłącznie jeśli chodzi o rozsiewanie nawozu. Jeśli chodzi o świnki, niestety nadal nie mogę im posprzątać. Chyba jest coś zbugowana, że tak powiem. Jeśli chodzi o oborę dla świn, tą zagrodę jest bardzo zbugowana. Nie mogę dalej świnkom posprzątać. Nie wiem czemu. Przez co niestety zdrowie mam na pięćdziesiąt dziewięć procent. Z nowych rzeczy co doszło, muszę jeszcze od razu wam pokażę. Zgasimy sześćdziesiątkę szybciutko. Wam pokażę, co się, przepraszam, co się zmieniło trochę na farmie, bo doszło kilka rzeczy. Tak widzicie, postawiłem tutaj wiaty. Tu już ładnie zebrałem. Jeśli chodzi o ostatni odcinek, muszę jeszcze sprostować, bo w sezon mod daje taki yy, dodatek, że nie wystarczy tylko przetrząsnąć, żeby już było siano. Ta trawa, która zostaje, ona jeszcze musi wysnąć na słońcu. To sezon mode dodaje. Tego właśnie nie wiedziałem, się niedawno dowiedziałem. Więc W ten sposób. <clears throat> Tutaj jak widzicie, dwie doszły, dwie wiaty na sprzęt. Dlaczego na sprzęt? Ponieważ jak już tutaj kukurydza wzrośnie, będzie wszystko, będzie zbieranie na kiszonkę, to tam, co, tam te, tutaj, co mamy po lewo, to jest ogólnie do ubijania. I tu jest silos do ubijania i tu będzie po prostu będę robił kiszonkę. Tu na razie są przyczepy samozbierające, one same zbierają. Jak widzicie, mam dwie. Tak niech zostanie. Jeszcze z nowych rzeczy, co doszły, to dodaję mod yy, ten Global Company. Taki, że mogę, o, po prostu podchodzę i jak krówki mają za mało wody, czy świnki, mogę im w każdej chwili dolać, od razu nie muszę tak naprawdę z tego beczkowozu korzystać, więc prawdopodobnie go sprzedam. No tu niestety nie, nie udało mi się ustawienie, wygląda to dosyć brzydko, no trudno. Zobaczymy jak dalej, może będzie trzeba będzie po prostu wymienić tą oborę, czyli sprzedam wszystkie świnki i oborę sprzedam, może jakąś inną modyfikację znajdę, co też będzie pasowało do polskiego klimatu, nie będzie jednocześnie zbyt duża. Taka fajna mała obórka na sześćdziesiąt świnek w zupełności wystarczy. Tutaj no niestety krówki dalej mi nie produkują mleka. Nie wiem dlaczego. To są akurat te krówki mleczne. Nie wiem dlaczego nie produkują mi mleka cały czas, ale przynajmniej będzie obornik. Jeśli chodzi o świnki, jak widać mamy tu wszystkie, bo są dwa rodzaje świnek przy zakupie, ja może wam pokażę, bo jest taka mała y, różnica między i w krówkach i świnkach, że w, jak widzicie tu jest M i Ż. I tutaj każda y, mają inne po prostu te krowy, tak jakby to są inne rasy. Dlatego ta z M, ja myślałem, że to jakaś mleczka, czy mleczna jest, albo samiec, samica, może coś w tym stylu, a tu wychodzi, tu jest na dole już ładnie przetłumaczone, wszystko się jak najbardziej zrobiło, że to jest po prostu droga, ale wydajna rasa, co oznacza, że krowa będzie rosnąć bardzo szybko i gwarantuje pewny zysk. Rasa nie nastawiona na produk-, yy, rasa nastawiona na produkcję mięsa, czyli po prostu krówka rośnie, później się ją sprzedaje na mięso. Jeśli chodzi tutaj o tą tańszą, ja mam same te krówki, jak widzicie, ona jest nastawiona na produkcję mleka, a tego mleka nie produkuje. Tutaj jak widzicie już Big Bag jeszcze nawozu czeka, bo żeby dalej nawieźć tutaj te pozostałe pola, bo one na pewno będą potrzebowały. Musi wejść pierwsza faza wzrostu, żeby dalej nawozem obsiewać. Wracamy do sześćdziesiątki i zobaczymy, jak tam wygląda sprawa pola.
Tu mamy ładnie sto procent, dziewięćdziesiąt osiem procent, czyli jeszcze do przyjęcia. Tutaj mamy, w sumie tu mamy, widzę, na sto procent nawiezienie. Zobaczymy jeszcze na tamtym polu, jak wygląda sprawa. I na tym polu mamy też sto procent, czyli na razie nawozu rozsiewać nie trzeba. W takim razie odstawimy sześćdziesiątkę na miejsce. Na razie ona będzie na tej części farmy z zwierzątkami pod wiatą stała. I później jak już się zakupi trzy P K, no to trzy P K zajmie jej miejsce. Natomiast ta wróci normalnie do garażu na podwórku. Pojedziemy sobie przez trawę, trochę na skróty. Przestawimy może od razu jeszcze przyczepę. Może też spróbujemy pod wiatę ustawić ją. Ok, tu zrobimy, odczepimy. Pojedziemy po przyczepę. W sumie można już z kamery ze środka jechać. No troszeczkę ta kabina jest niedopasowana. Na pewno jeszcze jak kupię tego trzy P K, to ta sześćdziesiątka pójdziemy, ją wyremontujemy od razu. Pójdzie już tam do zaprzyjaźnionego warsztatu, żeby ją wyremontowali. Może ją przemalujemy na jakiś inny kolor. Zobaczymy. Bardzo ważne, żeby podłączyć przewody, bo się nie ruszy. Hamulce przyczepy na to nie pozwolą. Jak widzicie, obornika już zaczyna ładnie przybywać. Mam nadzieję, że już do czasu żniw, że już jak będzie po żniwach, żeby już będzie gdzie rozsiewać, że tak powiem, będzie czym. Pozwólcie sobie, że zmienię kamerę. Postawię przyczepę, spróbuję przynajmniej pod wiatą, no troszeczkę mi nie wychodzi takie cofanie. Może nie będę się teraz męczył. Schowam ją tutaj do obory dla krówek. Przyczepa pomocnicza będzie na razie tutaj. Później może poza odcinkiem ją zaparkuję w miejscu docelowym.
Ok, jak tam gdzieś chodzi Season Mode, jak na razie nie ma z nim jakichś większych problemów. Póki co w miarę współpracuje mapa, nie ma jakichś tam błędów, bo na jednej mapie, już nie pamiętam, akurat tak jak próbowałem Season Mode, niestety strasznie potrafiło nawet grę wywalić. Strasznie bugowało, strasznie cięło. Tu widzę w miarę płynnie wszystko działa, więc nie jest źle, czyli w miarę, mimo że nie jest dostosowana do Season Mode mapa, w zupełności sobie daje radę. Ok, to w sumie na dzisiaj zrobiliśmy już wszystko, co miałem zaplanowane. Taki króciutki odcinek. Mniej więcej pokazałem, co się zmieniło. Jakieś plany już mniej więcej na przyszłość też Wam pokazałem. W takim razie do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!